I słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie. W stronę osoby pana starosty, który poprosił o tę ofiarę na mszy świętej.
Zawsze 10 kwietnia nie kojarzy się w mojej rodzinie najlepiej. To jest oczywiste, aczkolwiek już czas leczy rany i jest troszkę łatwiej, jest już czas na takie przemyślenia bardziej powszechne, bym powiedział. Cieszę się, że spotykamy się tutaj w Mielcu już po raz 9, wspólnie razem wszyscy ponad jakimikolwiek podziałami, więc to myślę jest taki dobry sygnał, który niech od nas z Mielca tutaj płynie w całą Polskę.
Parlamentarzysta, marszałek województwa podkarpackiego w latach 2002-2006, a przede wszystkim wielki przyjaciel ziemi mieleckiej. To właśnie przed jego grobem co roku oddajemy hołd tym Polakom, którzy 10 kwietnia 2010 roku ponieśli śmierć w tragicznej katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem.
Nasz nieodżałowany kolega Leszek Deptuła. Leszek Deptuła był naszym serdecznym przyjacielem, ale był też osobą znaczącą dla naszego regionu i województwa. Był marszałkiem, był parlamentarzystą i równocześnie był działaczem społecznym wielu organizacji. Osobą bardzo zasłużoną dla województwa podkarpackiego. Niestety tragiczna przedwczesna śmierć uczyniła to, że musimy po raz dziewiąty tu się spotykać przy jego grobie. I jest taka refleksja. Wiele mówiło się na temat tej katastrofy, było wiele domysłów i powstała przecież specjalna komisja, która miała nas przybliżyć lub wręcz ukazać prawdę o tej katastrofie. No niestety niewiele z tego wynikło. Dalej mamy sporo zapytań i wiele wątpliwości dotyczących tej katastrofy.
Musimy sobie zdawać sprawę, że ta katastrofa, mimo że już minęło 9 lat, miała wpływ bardzo tragiczny, negatywny na rodzinę świętej pamięci Leszka Deptuły, bo nikt się przecież nie spodziewał, że w roku ubiegłym, w podobnym czasie odejdzie z tego świata nagle, niespodziewanie, po bardzo krótkiej chorobie małżonka Leszka Deptuły, żona Joanna. Według jakby ocen służb medycznych nie było racjonalnych przesłanek do tak przedwczesnej śmierci pani Joanny, ale widocznie nie mogła sobie poradzić z tą traumą i z tym, że ciągle jeszcze ta tragedia smoleńska żyła. Była ekshumacja i niedługo po tej ekshumacji dopadła ją choroba, widocznie układ nerwowy tego wszystkiego nie wytrzymał. I ta tragedia smoleńska jeszcze, sądzę, przez długie lata będzie bardzo negatywnie wpływała na nas wszystkich, ale też i na nas wszystkich Polaków, bo jedni będą po jednej stronie, drudzy będą po drugiej stronie.
Dobrym człowiekiem, życzliwym, przyjaznym. Zrobił wielką karierę polityczną. Był marszałkiem województwa, posłem, samorządowcem, politykiem. Przez wiele lat pracował również zawodowo jako lekarz weterynarii. Potrafił łączyć te rzeczy i jeżeli myślimy dzisiaj o nim, to na pewno to łączenie różnych wartości, różnych ludzi było dla niego niezwykle ważne. Przychodzimy, żeby oddać mu hołd. Jemu i wszystkim, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, z prezydentem Rzeczpospolitej Lechem Kaczyńskim, jego małżonką, z naszymi, szczególnie z naszymi dla nas kolegami, Wiesławem Wodą, Edwardem Wojtasem, z tymi wszystkimi, którzy służyli państwu polskiemu jako politycy, jako żołnierze, jako duchowni, jako osoby, które wspólnie chciały oddać hołd pomordowanym w Katyniu. Katyń nie może być zapomniany również przez katastrofę smoleńską.
Zbrodnia katyńska i to, co się wydarzyło i po co lecieli tam nasi przedstawiciele, najwyżsi przedstawiciele państwa polskiego, musi być zawsze wspominana w tym dniu. Bo oni nie lecieli tam dla spełniania jakichś własnych ambicji, tylko po to, żeby upamiętnić pomordowanych, zabitych w bestialski sposób polskich oficerów. I Leszek Deptuła bardzo chciał tam być. Chciał być i Wiesiu Woda, o tym rozmawiałem z nim przed wylotem. Oni się zresztą bardzo przyjaźnili, bo kiedyś to było wspólne województwo, bardzo blisko Wadowice Górne, z których pochodził, w których mieszkał. Leszek był blisko Tarnowa, a Wiesław był tam wojewodą i oni bardzo mocno ze sobą współpracowali. Ta przyjaźń została również w Sejmie. Jest dzisiaj z nami pani poseł Krystyna Skowrońska, która też przyjaźniła się z Leszkiem. Są nasi posłowie Czesław Siekierski, Mieczysław Kasprzak, którzy z nim razem siedzieli w ławach poselskich. To pokazuje, że można w normalny sposób działać w polityce. Ale to wspomnienie Leszka Deptuły musi być też drogowskazem. Jak mamy postępować i jakie wnioski wyciągnąć z tej najtragiczniejszej katastrofy. Ja wierzyłem w to, myślę, że wielu Polaków, pozwólcie, że ja wierzyłem w to, myślę, że wierzyło w to wielu Polaków, że ta katastrofa doprowadzi do połączenia, do zjednoczenia, doprowadzi do normalnych relacji. Nie udało się to po śmierci Ojca Świętego Jana Pawła II. Wydawało się, że możliwe jest po tak niewyobrażalnej tragedii. I to zjednoczenie było obecne w pierwszych dniach po katastrofie. Na pogrzebach, na mszach świętych, na ulicach Warszawy, ale i naszych miejscowości. Niestety nie przetrwało dłużej niż kilka tygodni. Wręcz przeciwnie, podzieliło Polskę jeszcze bardziej niż kiedykolwiek. I ci, którzy podsycają nastroje podziału, ci wszyscy, którzy kreują, insynuują, ci wszyscy, którzy żywią się w jakikolwiek sposób takim dzieleniem i ofiar, i tego, co się wydarzyło w Polsce po tej tragedii, i z tego czerpią jakiś zaczyn polityczny, idą w najgorszym możliwym kierunku. Nie realizują wizji Polski tych wszystkich, którzy wspólnie lecieli oddać hołd oficerom w Katyniu. Nie realizują wizji jednoczenia Polski i Polaków. Trzeba o tym wyraźnie powiedzieć, że my się na to po prostu nie zgadzamy. Bo nie zgodziłby się na to Leszek Deptuła. Nie zgodziliby się nasze koleżanki i koledzy. Nie zgodziliby się ci wszyscy, którzy pomimo różnic potrafili ze sobą współpracować.
Ja się ogromnie martwię i myślę, że to jest zmartwienie wielu z naszych rodaków, a tych, co są w życiu publicznym bardzo często. Do czego mogą doprowadzić takie podziały? Do czego może doprowadzić ojczyzna rozdarta na pół, gdzie nie można ze sobą w normalny sposób często zdania zamienić. I jeżeli chcemy poważnie traktować kolejne rocznice katastrofy smoleńskiej, poważnie traktować tych, którzy w tej katastrofie zginęli i wierzyć, że ich śmierć miała głębszy sens, nie była nadaremna. Mieszkańców Wadowic Gór, której jesteśmy dumni, tutaj przed grobem Leszka chciałbym to powiedzieć, bo Michał Ojciec się byłby dumny. Byłby dumny, że jesteś dzisiaj wójtem, że jesteś wierny zielonym sztandarom. I jest dumny i cię wspiera, tam patrząc na nas z nieba. My z ciebie też jesteśmy bardzo. Szanowni Państwo, powtórzę po raz kolejny. Leszek Deptuła dobrze przysłużył się Polsce, dobrze przysłużył się ziemi mieleckiej, Podkarpaciu.
I pamiętam, jak Leszek z pasją przez całe swoje dorosłe życie, szanując ludzi, kochając mieszkańców, zajmował się kolejnymi fantastycznymi sprawami. Bardzo mu zależało na tym, aby coś zrobić. Zawsze miał fantastyczny pomysł. Spotykał się z ludźmi. Jeszcze wczoraj rozmawiałam, że wracając z Warszawy umawiał się na herbatę, aby po prostu pogadać. Ale jego pasją, jego szacunkiem dla Polaków była troska i pamięć o Sybirakach, wyjeżdżając do Kazachstanu, o groby Polaków na Kresach. To była naprawdę jego pasja. Ale pasja również, aby tu na Podkarpaciu, Podkarpacie nazywając swoją małą ojczyzną, chciał zrobić jak najwięcej. Udało mu się bardzo wiele rzeczy. Umiał po prostu z każdym porozmawiać.
My szczególnie wspominamy Leszka Deptułę, Wiesława Wodę, Edwarda Wojtasa, posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale z szacunkiem odnosimy się i ze wspomnieniem do wszystkich, którzy zginęli w tej katastrofie na czele z prezydentem Lechem Kaczyńskim. I my nie mamy problemu dzisiaj rano złożyć wspólnie z prezydentem Dudą kwiatów na grobie Wiesława Wody, być tutaj z posłami innych partii, jak panią poseł Skowrońską. To jest normalność. I my do tą normalność będziemy chcieli wprowadzać, bo jest potrzebna zmiana podejścia i do tej historii, i do tej rocznicy, i do tego, co się wydarzyło. To jeżeli ich życie i ofiara śmierci tych wszystkich, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, ma mieć sens i nie może pójść na marne, to musimy wyciągnąć wnioski. Nie wystarczy czcić pamięci, tylko trzeba kierować się zasadami, które te osoby kierowały się w życiu. Taką zasadą kierował się Leszek Deptuła współpracy, szukania porozumienia, szukania możliwości współdziałania i szukania kompromisu. Do tego będziemy dążyć. To jest nasze zobowiązanie w tą kolejną rocznicę. Mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, że wspólnie będzie można w normalny sposób w Polsce wspominać wszystkie ofiary katastrofy smoleńskiej i czerpać z dorobku ich życia. Trzeba wielkiej przemiany, trzeba wielkiej przemiany w Polsce, bo dzisiaj jest podzielone społeczeństwo na dwa plemiona. Nawet dzień katastrofy, rocznica katastrofy, najtragiczniejszego wydarzenia w ostatnich latach, nie jest w stanie połączyć polityków w wielu miejscach i nie jest w stanie połączyć Polaków. To jest smutna konstatacja tego wszystkiego, co się dzieje przez ostatnie lata, ale też wyzwanie. I umocnieni tą postawą naszych kolegów, z których bierzemy wzór, będziemy robić wszystko, żeby do tego zjednoczenia i do tej normalności, do przywrócenia Polsce braterstwa po prostu doszło.